Muszę przejść Minecrafta, używając tylko drewnianych narzędzi.
Jesteśmy już na naszym świecie. Zetnijmy sobie to drzewko.
Wykluczenie mnie z takiej gamy narzędzi powoduje, że nie mogę wykopać prawie żadnej rudy. Minerały mogę jednak pozyskać za pośrednictwem skrzynek w strukturach, bądź wymieniając się z villagerami.
Zbroję na sobie mogę mieć jakąkolwiek chcę, ale będzie to trudniejsze z tego powodu, że z drewnianych narzędzi nie mogę za bardzo zrobić. I sposobem na pozyskanie lepszych części zbroi będzie villager.
Chodzi mi tu o pewnego villagera, który po czasie ma dla nas do zaoferowania diamentową zbroję.
Mamy tam ruinę portalu i tam mamy wioskę, dobra. Niestety blok złota, który występuje tam w portalu, nie może być do końca przeze mnie zdobyty. Mamy... Nie możemy tych narzędzi używać, natomiast możemy używać tych butów. Złoto możemy sobie wziąć, tak samo żelazo. Kurczę, to jest ciekawe, bo nie jesteśmy aż tak bardzo ograniczeni. Jedzenie możemy sobie stąd brać.
Niewątpliwie muszę się w tej wiosce gdzieś rozłożyć, więc moja baza będzie znajdowała się w tym miejscu.
Tutaj mamy chętnego. Czy on oferuje części zbroi? Dobra.
Żelazo potrzebne na wiadra i tarcze i inne takie rzeczy. Póki co zbieram eliminując golemy, ale wtedy coś do mnie doszło.
Musimy zrobić Fletchera.
Potrzebowałem dużo emeraldów, żeby w przyszłości wymienić je na armor. Do tego będzie mi potrzebny właśnie Fletcher oraz sporo patyków.
Mamy. Mamy. Ktoś chętny? Ten jest chętny. Teraz znajdźmy tego naszego tutejszego gościa. I tutaj mamy golema znowu. Gdzie on wpadł? Gościu! Kolego, tutaj jesteś. Możemy u ciebie wytradować klatę. Musimy zrobić farmę drzew.
I zrobię to, tylko dajcie mi chwilę.
Ogólnie raczej nigdy z tym nie eksperymentowałem, ale sprawdźmy, jak mi się tutaj te oferty ulepszą. Oho. Cztery sztabki żelaza za emerald. Da się to przepalić? No iron! Dobra, no to ja się dowiaduję nowych rzeczy w tej grze. Tu w ogóle drzewka tutaj posadziłem, żeby łatwiej mi było pozyskiwać te emeraldy. No i jeszcze powinieneś ulepszyć. Mamy wiadro lawy za emeralda i... Jeju, no o co chodzi? Następna twoja oferta to już diamentowe rzeczy. Okej. Yo, golem, gdzie ty się zrespiłeś? Ej nie, golem to jest dla mnie największy content w tej grze. Zapraszam tutaj do mnie. Co będziesz miał? I już będziesz miał wszystko. To będzie nasza zbrojka.
Do pozyskania emeraldów nie będą mi potrzebne tylko patyki, ale również żelazo. Dlatego zabrałem się za zrobienie najłatwiejszej farmy żelaza.
Mamy już działającą farmę Irona, ale mamy jeden problem, bo w środku jest villager, który zapewni nam tą zbroję, więc trzeba się dostać jakoś do niego. Ale klacz, widzieliście to? Farma działa. Dobra, mamy villagerów naszych, tylko on musi mieć stację roboczą, bo inaczej cała praca pójdzie na marne. Jego praca w sumie. Dobra, kładę mu to tutaj. Tutaj mu położę, nie? Wy idziecie spać, a ja idę robić emeraldy.
Dobra, jest możliwa jedna rzecz, że zaraz będę miał cały diamentowy set, a wy poszliście spać. Tak beze mnie? Dobra, poproszę ciebie, żebyś mi sprzedał spodenki. Dziękuję bardzo, jestem zadowolony z interesu z panem. Mamy już diamentowego seta.
Pierwszy cel za nami. Teraz możemy udać się do Netheru.
O, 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 o. Mamy. Trzeba zrobić tak, tak. Mamy portal do Netheru. Bierzemy łóżko. No i wchodzimy. Sprawdźmy teraz jedną rzecz. Czy ja mogę to wykopać drewnianym kilofem? Tak, mamy to. Jak nie mógłbym, to byłoby troszeczkę ciężko. Przy dobrym farcie to na perłach możesz się najbardziej wystakować właśnie ze złota.
Tego farta jednak mi brakowało. Spędziłem bardzo dużo czasu w Netherze, a wymiany z piglinami wyglądały tak.
Nie komentuję. Crying Obsidian, popłaczę się zaraz. Kwarc. No nie wiem. Znowu. O kurczę. Daj mi perły. Nie wierzę. W końcu. Dwie. Dwie.
I tak to wyglądało w dużym skrócie. Musiałem bardzo dużo się naczekać, żeby wywołać taki efekt.
Perły. Trzy. Daj jeszcze perły, no. Dziękuję. Mam dziewięć. Daj mi powera. Chociaż jedną. Dziękuję.
Po chwili znalazłem bastion,
O, mamy skrzynię.
którego wziąłem tylko jedną skrzynkę, ponieważ boję się bastionów.
Template. A weźmy sobie dla beki. Blok złota mogę sobie wziąć. No i w końcu mamy coś nowego. No i tu nic nie ma. Ja bym się po prostu pokopał.
I uwierzcie mi, że to była bardzo dobra decyzja.
O, w końcu coś jest. Co ty dajesz? Co ty dajesz? Ja jeszcze pereł nie zebrałem, a już mamy fortecę z głowy. Ja się cieszę. Dobra, Blaze pokonany na drewnianym mieczyku. Mamy skrzyneczkę. W skrzyneczce Golden Chestplate. Nie interesuje mnie to. Co my tu mamy? O kurde. Ile pałek? Cztery, dobra. Dobra, możemy już wychodzić z tego fortresu. Kurde. <laughs> To było bliskie nawet. Poproszę pana w to miejsce.
Co jest? Ty, ja w ogóle w Fortnite ostatnio grałem, nie? I jak oni zaczęli do mnie strzelać, to ja kliknąłem ten przycisk, jakbym ścianę miał stawiać w Fortnite. dwanaście pereł, okej. Złota więcej nie mam. Możemy się wracać do portalu i jeszcze przy okazji jakieś złoto wykopać i się potradować. No to jest niemożliwe, nie? Tu będziemy mieli sporo złota. Zapraszam. Jakieś perełki poproszę, nie? Nie dał mi ani jednej. O kurcze. No i spadaj ode mnie.
No jest perełka.
Teraz wystarczyło się lekko dozbroić i wyruszyć na poszukiwania portalu.
Lecimy w tą stronę. No i czemu wybuchłaś?
Ty, jak to jest wioska na wodzie, kowal jeszcze jest.
<laughs> Co się dzieje? Ale to jest ładne. Perfekcyjna wioska. Trzymajcie seeda tutaj macie. Kordy takie są. Aż się muszę tu zatrzymać, wiecie? Aż muszę. Mamy dwa diamenty. I co my z tymi dwoma diamentami możemy zrobić? Nie no, ja mam już wszystko diamentowe, co mogę mieć. Dobra, rzućmy już tą perłę po prostu, nie? Cofamy się. Dawaj tą perełkę. Czyli już jesteśmy w miarę blisko. Dobra, to jest tam. F trzy plus T. Niech samo się kopie. Dobra. No nie spodziewałem się, że tak będę Strongholda szukał, nie? O! Dobra, wszystko. W sumie nie wszystko, bo musimy jeszcze portal znaleźć. Co my tu możemy znaleźć tak w ogóle? Sharpness trzy, Smite cztery. Przecież my możemy kowadło zrobić. I zrobiłem je. Połączyłem najlepsze książki, jakie znalazłem w tej biblioteczce, a potem grało mi się o wiele łatwiej.
Jak to szybko niszczy swoją drogą.
Looting dwa.
Mineshaft tu jest połączony, co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, nie wiem. Jeszcze raz wam tego seeda zostawię. Jeszcze raz wam tego seeda zostawię. O kurde. To jest najlepszy stronghold, na-, w jakim byłem, nie? <laughs> Co się dzieje? Stronghold w Ohio. Dobra. Kurde, boję się troszeczkę i zakładamy sobie hełmior, nie? Tak więc zapomniałem o jednym. I teraz można wchodzić. Na razie zdejmę jednak. Nie jestem pewien, ale chyba wszystko zdjęte. Dobra. Dobra, wszystkie łóżka poszły. I dobijamy go z drewnianej siekiery. Haha!